Co jem jako dietetyk na śniadanie hotelowe? Jak jesteśmy w domu, mamy kontrolę nad tym, co kupiliśmy i co w związku z tym zjemy. A jak jesteśmy w hotelu, no to wybór mamy zawężony, a do tego mamy też sporo rzeczy, które nas będą kusić. I chodź, pokażę Ci, jak ja sobie z tym radzę. Śniadanie zaczynam od sporej ilości warzyw, jest tutaj rukola, sałata, ogórek, pomidor, trochę cebuli i oliwki, a do tego do smaku ocet i oliwa. Badania wykazały, że tego typu niskokaloryczny preload zmniejsza ilość kalorii, które są jedzone w danym posiłku, więc jest to bardzo skuteczna strategia na jedzenie poza domem. Dalej sięgam po źródło białka. W hotelach zazwyczaj najlepszym źródłem białka będzie jogurt naturalny. Ja łapię takie 3 małe opakowania. Gdyby tego nie było, to spoko też sprawdzi się jakiś ser, na przykład ser twarogowy, który niestety zazwyczaj jest tłusty w tego typu miejscach, lub jajka też będą bardzo dobrym wyborem, ale odradzam tutaj sięganie po jajecznicę, dlatego że jajecznice w hotelach zazwyczaj są makabrycznie tłuste. Białko jest to i tak ważne, dlatego że jeśli jemy za mało białka, to nasz apetyt rośnie nieproporcjonalnie bardzo i określa się to zjawisko jako dźwignia białkowa, dlatego ja bardzo zwracam uwagę na to, żeby w posiłkach, które bilansuję, znalazło się jakieś źródło białka. W międzyczasie obowiązkowo kawka. Kawa też zmniejsza łaknienie ze względu na zawartą w niej kofeinę oraz samą objętość płynów. Jako źródło węglowodanów wybrałem sobie dwie takie małe bułeczki, one w sumie mają około 60 gramów oraz takiego croissanta, którego zjem z nutellą. Pozwalam sobie na coś takiego, ostatecznie jestem na wyjeździe wypoczynkowym, więc tego typu produkt rekreacyjny też w mojej diecie się znajdzie. Do tego wszystkiego ja sobie te produkty ważę, ale to też jest opcjonalne, to znaczy moim zdaniem można spokojnie sobie zbilansować taki posiłek zupełnie bez ważenia i on będzie całkiem spoko, ale ja po prostu lubię mieć kontrolę, lubię sobie to wbić do fitatu i wiedzieć dokładnie, ile zjadłem. Poza croissantem na deser są też owoce i tutaj sobie wybrałem parę rodzajów owoców. W sumie wyszło prawie 900 kilokalorii, trochę ponad 30 gramów białka, trochę ponad 30 gramów tłuszczów w takim posiłku. Jak na moje zapotrzebowanie to jest bardzo spoko, natomiast jeśli ktoś ma mniejsze zapotrzebowanie, no to oczywiście będzie musiał gdzieś uciąć na przykład tego croissanta, może dać trochę mniej oliwy, może mniej węglowodanów, chociaż akurat tych bułek tutaj specjalnie dużo nie było, bo to tylko 60 gramów. I tak to wygląda u mnie i uważam, że tego typu schemat jedzenia w hotelach jest bardzo spoko. A jeśli Ty masz jakieś tipy na to, jak jeść w hotelu i trzymać w miarę dietę, to pisz je proszę w komentarzu.